Cześć widzowie, gramy z Mistikiem w oszusta. Mystic układa kostkę Rubika.
Impostor wyeliminowany? No to pauza.
Ym...
E, Amogus But It's Fortnite Edition. E, fajna gra.
Amogus. Ta gra, która miała dla siebie dwa miesiące i się skończyła.
Amogus. Tymczasem Fall Guys.
<laughs> Miesiąc. Czemu ja z nim tańczę?
Nie, Fall Guys miał dwa, dwa tygodnie.
Ja mam tą motkę.
Ale tańczę, masz taką emotkę?
Mam.
Ty!
To ty!
Nie, to ty! To on!
To to jest gościu, którego szukacie.
Ej, koja kojarzysz tego mema z Spider-Manem, co na siebie pokazuje?
To jest mistyczny.
Patrz, kojarzysz tego mema ze Spider-Manem, co na siebie pokazuje?
Tak, kojarzę. Mhm.
To to właśnie my jesteśmy. O, tutaj Kajtek.
No i oczywiście
Kajtek jest impostorem.
nie jestem impostorem. Czemu ty zawsze myślisz, że ja jestem impostorem? Weź.
Sus.
Sasi?
Sassy baka. Ale szybko taska zrobiłem. Dobra, idę wentować. Znaczy co?
Idę.
Wentuję koledzy.
Zaloguj się. Eee, gdzie tu jest? Kurde, zero, cztery. W ogóle jak piszesz hasło do zalogowania się, to też ci wyświetla się, jakie hasło masz pisać?
No bo trzeba wpisać. O nie!
Ale nie, bo tutaj pokazuje, jakie hasło masz pisać.
No bo musisz, no to jest stonks. Tak wyglądają, tak wyglądają zabezpieczenia.
Nie, yy, co my w ogóle mamy zrobić?
Naprawić to.
Ciało!
O nie!
O nie.
O, chyba self-report.
Czemu self-report akurat?
Bo jesteś sus.
Ja nie jestem sus!
A, tak by powiedział gość, który jest sus.
Ja uważam, że to Superman.
A ja uważam, że to Superman, bo tak. To on jest impostorem! Dawaj, pokazuj na niego. To on jest impostorem. On.
Czekaj. Gdzie było nie ufaj teraz?
Kajtek, pokazuj na niego.
Oskarżenia. Nie ufam jemu.
Mm, oskarżenia.
Ja już na niego zagłosowałem.
Ej, wiesz, że możesz zrobić jestem oszustem albo nie zgadzam się ze sobą, patrz.
Jest... <laughs> Co, serio?
No patrz, coś ci pokażę, patrz. Yy, poczekaj.
Oszustem jest... <laughs> Ty, można coś takiego zrobić. Nieźle. Zlik... Co?
No zobacz.
Zlikwidowałem dwa w lokalizacji... Co? <laughs> Zlikwidow...
Okej. Okay. Dwa, dziewięć sus. Głos.
Dziewięć sus? Zlikwidowałem dwa w lokalizacji laboratorium.
Dziękuję za info.
Jestem oszu... <laughs> Jestem oszustem.
Nie ufam dziewięć.
<laughs>
To ty.
Słuchawki mi na chwilę złączyła. Weź tam go ci paluszkiem pokazać, to nie jest miłe.
To ty. Ty.
<laughs> Superman się popłakał.
Jesteś impostorem. Dawaj, dawaj pokazuj na tego, na dziewiątkę, bo on jest impostorem.
Ja już zagłosowałam na ósemkę.
A ja na dziewiątkę, bo tak. Ponieważ tak.
Ja byłem na mostku. dziesięć, nie zapomnij z- zagłosować. A, dzie- a tylko dziesięć nie zagłosował? A dziesięć w ogóle jest A F K.
No. Impostor zabij dziesięć. Dwa był.
Kto był został?
Uuu, uu, wyrównane szanse. Kolones wygrał.
No nie, pominięto.
Masz w ogóle wołta, masz w ogóle wołta od dziewiątki.
Co za? Ale paluszek mam fajny.
Nie. Macham, że nie. Ponieważ nie. Dobra, chodź kolego, taski robimy.
Trzeba najpierw tą scenkę naprawić.
Kolego, idę za tobą. Gdyby cię zabił...
Ciekawe w ogóle, jak oni to sabotują, nie?
No bo, no bo to można.
W ogóle... Jak to? O, dobra.
Ej, Kajtek, bo ja tu mam questa, patrz, będę się skanował, chodź, to jest dowód.
No. A to działa?
Ja zeskanuję ci i patrz.
Sk- o, skanowanie trwa.
No, tak.
Banana Man.
Ale oglądaj, patrz. Ty chamie! Ty impostorze jeden.
Jezu, ile osób w ogóle?
Ty impostorze!
Skórkowa impreza. Super.
O nie. To ty!
Zaloguj się.
That's you. It's him.
Trzy, cztery, dwa, dziewięć, zero.
Ja wiesz, że my, wie, wiesz, że my z jakimś gościem sobie tańczymy nad tobą.
Tak?
Ej, a słyszysz tą emotkę?
Gratulacje!
We, weź stój, stój.
Gratulacje.
Ej, weź stój na chwilę, ty słyszysz tą emotkę?
No.
Poczekaj.
O, mogę sabotować.
Słyszysz to?
Mój gościu cały czas sabotuje.
No bo, bo, a, kto, a który to jest twój gościu?
Właśnie nie wiem. <laughs> Zapomniałem. Chyba lodowa babeczka.
Gdzie ty jesteś? Bo ja...
Nie idź tam. Mm. A jak coś, to mnie tam nie było. Zresetuj komputer. Anuluj. Nie będę wam pomagał. Gdzie są jeszcze jacyś ludzie?
O, Kajtek. Jaki de... Czemu zgłosiłeś?
Lucas Pro. No bo się nic nie dzieje.
Jak się nudne lobby nam dobrała.
Ten gościu po mojej prawej to jest
A ja, tu, a ja ci tak...
zdziwiony trefl.
A ja ci tak ufałem.
Ile jeszcze osób zostało oprócz mnie? Raz, dwa.
Ale wszyscy mają awka.
Tak?
Chyba trzeba wyjść.
Nie, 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 nie ufam. Jaki to jest numer teraz? Sześć. Wszystkie osoby chyba wy... Tak, wszystkie osoby wyeliminowałem ja. Mój gość jest od sabotażu, a ja od zabijania. Super.
Ale oni wszyscy mają awka, zobacz.
No to łatwa giera.
Bro.
O. <laughs> Sobie tańczy, nie ma problemu, nie? Przestań. Come to me.
Ciacho.
Bruh. Nie no, bra- jedna osoba tylko awczy.
Impostor wyeliminowany? No to pauza.
<laughs> Tylko siódemka.
No to snack. No, no wiesz, no ja ogólnie to impostor byłem, ale jakoś mnie tak wywaliło, laga miałem. Ja, ja laga, laga miałem.
No serio, wszyscy skip.
Jezu, no to jest łatwa gierka dla... Ja.
Tylko nam, tylko nam spowalniają gierkę, no.
Ogólnie to nie wiem, czy wiecie, ale Kajtek jest sus.
A, jestem imposta.
Sus im, impostamus. I am impost. Hi, ale cię dogoniłem.
Co to jest za tas?
Patrz, Kajtek! Chodź, zobacz tutaj, tu jest, jest zapotron. Zobacz.
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Za tobą, za tobą. Cofnij się, cofnij się.
No.
Idź tam, gdzie robiłeś taska. Po prawo teraz. I widzisz tutaj to okno? Tutaj po, po twojej prawej znowu.
Po lewej czy po prawej? Po lewej, chłopie, to jest lewa.
Po prawej. Widzisz? Dobra, ja mam zeza. Widzisz, że tu jest zapotron i to możesz go wyjąć i wtedy zabijać ludzi. Ale musisz mieć taska. No tu masz free kille, no patrz, oni wszyscy awczą.
Ale oni bejtują, oni grają.
Ja te, ten, ten, ten coś się jakoś zlagował.
Wyszedł!
Tak?
Ale nudnie.
Już nie możemy ich przewołtować. O, zwycięstwo, nice.
O, super. O, zwycięstwo!
Zdziwiony trefl.
Dobra, dawaj jeszcze jedną gierkę.
Mówisz?
Tylko mnie nie zabijaj, bo nie fajnie.
Yy, nie dam wam mojej opinii, ponieważ moja opinia jest zbyt dużo cenna dla was. Tak mi się wydaje.
Nie no, tak być nie może.
Kiedy nie chce ci się grać w grę i przez to umiera ci content na YouTubie. Jak się z tym czujesz? Bądź mną. W sensie, no widzowie, my nie jesteśmy takim typowym kanałem o informacjach, o sezonie i o jakichś takich, nie wiem, ciekawostkach.
Good.
Chociaż ciekawostki były, w sensie takie, które...
Były, były.
Tylko to są takie ciekawostki, które nie są takie oczywiste, tylko takie na przykład z błędów albo... Albo takie, które nikt tak naprawdę nie wie o nich, nie? Tak to... Mamy nowy sezon. Ciekawostka. No to weźcie, no. To nie, nie z tą myślą powstał ten kanał.
No, nie no, wiecie, widzowie, widzowie dodali nowy sezon do Fortnite'a, wiedzieliście o tym? Tylko zero przecinek jeden procent graczy wie o tym, że dodano nowy sezon do Fortnite'a.
No. Ja wiem, że jesteś oszustem, możesz się już poddać.
Ty sus. Kajtek sus.
Nie jestem sus. Co ja mam tu zrobić? Graffiti? Ta.
Kevin!
Piu, a nie, ja mam zmyć. Nie, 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 ja nie chcę tego zmywać. To są piękne graffiti, no. Dziękuję. Oj, on jest sus. On jest sus.
Sus i łaka.
Banana, na, na? No i mnie zabił banana jakiś. To byłeś ty?
Tak.
O, ty!
<laughs> To się nazywa.
O, jeden znalazł dziesięć, fajnie.
Hmm, ja sus ogólnie.
A z kim jesteś?
Jestem pod... Z Johnem Wickiem. W P mi Floda. Chyba miał być Flopa, ale coś mu nie pykło. Widziałem jak fragment dziesięć w lokacji sterownik. Czekaj, obrona.
A to jest sterownik wyspy, a nie mapy. A nie wyspy, no. No.
Nie byłem w...
Wyżył fragmentu dziesięć. Ale, ale, ale normalnie, nie wiem, ale ja słuchaj.
Dziewięć? O, dobra, cię. Oby cię wywalili. Wywołtują cię, zobaczysz.
Widziałem, am, jak dziewięć likwiduje dziesięć, ale czemu tak?
Ale jak kurde na mostku? Jak ja byłem na sterowniku wyspy. Ale ty jesteś nudny, W P mi Floda, naprawdę. Kto zlikwidował dziesięć? No kto tak... O, no kto ci to powie? dziewięć udawał wykonywanie zadań, czy to prawda?
No tak. Nie, no dobra, leci w tym momencie vote na siedem.
Kogo chcę przygłosować? On tak... W P mi Floda tak gra, tak gra na twoją niekorzyść. Tak by the way. Czwórka. Czwórka na dziewięćdziesiąt procent jest askiem. A mogę zatańczyć, jak jestem duchem? Mogę! To jak to stać? O. Znaczy, wskazywał moim niewidzialnym paluszkiem. Żeby ci smutno było.
A jak mnie wywalą, to mi będzie smutno.
Cztery, nie zapomnij zagłosować. Wow, a jesteś inteligentny chłopie.
Cztery living, cztery living.
Cztery... Cztery nie żyje w ogóle u mnie, więc cztery chyba zrobił liwa.
No bo wyszła, wyszło cztery.
I kto? Nie widzę głosów.
I kto?
Nie ma głosów!
Pewnie mnie wywalili.
Tak?
A, wywalili.
Ajajaj. No, nie poszłoby ci bycie impostorem.
A ty miałeś łatwe lobby.
Wychodzimy?
Dobra, no to chyba koniec, nie?
Więc widzowie, w tym miejscu ja z Mistikiem żegnamy was. Pozabijaliśmy się nawzajem.
Było fajnie.
Więc yy, za kilkadziesiąt lat spotkacie nas w piekle.
To ty.
Nie wskazuj na niewinnego, oszuście.
Ty. To ty.
Nie.
To był on! W nos ci wsadzę ten palec.
Albo on. Więc papa widzowie, Mystic, pożegnaj się.
Dłub, dłub. Do widzenia. Ale perfect timing!
Ale perfect timing. Nara!